Hi, dzisiaj będziemy otwarzać pokrowiec i tablet tam mam. I teraz będziemy... O, już nie mam coś otworzyć. O, ja mogę. There we go. To tutaj mamy Hello Kitty pokrowiec. Jak to otworzysz? O, teraz otworzysz. Tutaj to damy tu. To jest pokrowiec. Jak widzisz, musisz dać tutaj weźmiemy tablet. Tutaj mamy tablet. To jest coś. Mamy ładowarkę i do tego to jest taki. Tutaj mamy w środku tablet. Wow. There you go. Cały tablet. Jest to włączać trzeba. Zobaczymy, czy to zmieści się. Tak. O. I to jest tego. I zobaczymy, jak wygląda. Tego jest mój tablet w środku. I zamkniemy i pokażę Ci, co dostało. Ładowarkę. I wtedy to dawać do prądu, a to do tableta. Tutaj masz to. To masz tu, gdzie mam prąd. Będę było tak patrzę, a ja pokażę Ci, jak to działa. I mam to. Tutaj mam takie naklejki. Mam naklejki i coś innego przyszło to i to to. I tam masz, zobaczymy, coś działa będzie. Uhu.
Okej.